Serwus, witam w kolejnym filmie z opinią o czempionie. Tym razem weźmiemy sobie pod lupę Camille, dlatego że wygrała ona w ankiecie dla osób wspierających kanał. Standardowo nie będę tutaj nawiązywał do jakiegoś konkretnego patcha, itemów, run, bo to wszystko przemija, zmienia się, a ja chcę, żeby ta opinia była bardziej ogólna, bardziej ponadczasowa. No i jeżeli chodzi o Camille, to można ją jasno skategoryzować jako czempiona, który wpada w tę kategorię zwaną sidelaner, czy też jeszcze bardziej split pusher, chociaż ta kategoria tak naprawdę jest nieco przestarzała, ponieważ już od wielu, wielu lat w LoL'a nie da się grać w taki sposób, że wygrywamy grę przez split push. Split push jest czymś, co opcjonalnie jest możliwe sytuacyjnie, natomiast nawet postacie, które są w nim dobre, tak czy inaczej wiele razy w grze wcześniej czy później muszą się grupować i grać klasyczne teamfighty, klasyczne zestawienia 5 na 5, 4 na 4, po prostu konfiguracje, gdzie bierze udział więcej graczy, więc wygrywanie gry przez split push jako główne źródło win condition w zasadzie od wielu, wielu lat nie jest za bardzo możliwe, a przynajmniej nie jest możliwe w większości gier, bo oczywiście są jakieś tam wyjątki, czynniki sytuacyjne. Tak czy inaczej wpada ona w tę kategorię czempionów split pushujących, obok znowu stereotypowo, raczej odnosząc się do postrzegania graczy, a nie do tego, co ja bym proponował jako system pojęciowy, obok jakiejś Fiory, Jaxa, Irelii i tak dalej i tym podobne czempiony. No i moim zdaniem jest to pod tym względem, biorąc tę kategorię czempionów, zdecydowanie najlepszy skillset, jeżeli chodzi o split push sidelane czempiona, więc może zacznijmy od omówienia pokrótce jej spelli. Jeżeli chodzi o jej pasywkę oraz jej umiejętność W, to to są dwie rzeczy, które pozwalają jej przetrwać laning phase oraz być efektywną w krótkich trade'ach. Ta tarcza z pasywki jest w stanie przyjąć naprawdę dużo obrażeń, trochę gorzej, jeżeli przeciwnik ma mieszany damage i biorąc pod uwagę, że pasywka zawsze blokuje tylko jeden rodzaj damage'a, to są czempiony, przy których value jej będzie nieco zmniejszone albo wręcz drastycznie zmniejszone. Natomiast najczęściej pasywka w połączeniu z W to są dwie rzeczy, które w early game pozwalają nam przetrwać, przejść przez laning phase, a z czasem nie są aż tak kluczowe. Oczywiście czempiony w LoLu są projektowane w taki sposób, żeby spele były użyteczne do samego końca gry i nie było czegoś, czego nie używamy, więc W jak najbardziej jest przydatne również później, ale nie stanowi o sile czempiona, a raczej jest to coś, co jest wpisane w skillset po to, żeby być w stanie przetrwać linię, czy to pofarmić z tego miniony, czy to trochę spoke'ować przeciwnika, lecząc się, a najlepiej w ogóle maksymalizować value tego spela i robić jedno, drugie, bo cooldown jest stosunkowo długi. Podobnie pasywka oczywiście również później potrafi być potężna, ale te dwie rzeczy bym wyróżnił, jeżeli chodzi o early game, natomiast siła czempiona w późniejszym etapie raczej tkwi w pozostałej części skillsetu. Jeżeli spojrzymy sobie na Q, no to można powiedzieć, że jest to spell praktycznie idealny. Przywalenie z true damage'u, czyli oczywiście takiego, który nie jest blokowany ani przez armor, ani przez resisty, zawsze jest o tej samej wartości, więc co najwyżej HP może tutaj pomóc, żeby przeżywać dłużej. Jest to przywalenie z masywnego true damage'u co kilka sekund na autoataku, który w zasadzie no, nie ma dużo kontr. Oczywiście autoataki można blokować, Teemo może rzucić ci blinda, Jax może zablokować ze swojego E i tak dalej, więc oczywiście autoataki mają jakieś kontry, natomiast nie mówimy tutaj o spellu, który można uniknąć w takim klasycznym sensie zdodżowania, no bo jest autoatak, klikasz to i po prostu przeciwnik dostaje damage.
Masywny true damage, co sprawia, że oczywiście Camille kojarzy się większości graczy jako odpowiedź tanków i jest w tym dużo prawdy, dlatego że tanki zarówno aż tak mocno nie punishują jej na linii, jak ewentualnie bruiserzy, czy tym bardziej jakieś bardziej carry championy, a później ona tak naprawdę tankami się bardzo nie przejmuje, bo i w większości buildów Camille na przestrzeni lat znajdował się lifesteal, więc tank nawet jeżeli coś tam zada, to i tak zostanie to wyleczone na wave'ie na side'zie, a ze wspomnianego Q Camille przebija się przez tanków za pomocą true damage'a. No oczywiście poza tym, że jest to masywny true damage, jest to również reset autoataku, także jak najbardziej fajnie, można wrzucić bardzo szybko dwa autosy, później kolejny reset autoataku z kolejnej części Q, więc właściwie cały czas wrzucamy bonusowe autoataki, w pewnym sensie pomijając attack speed, bo attack speed można powiedzieć, że jest to w uproszczeniu cooldown na autoatak. Dostajemy też bonusowego range'a, bonusowy movement speed, więc spell, który ma wszystko, pomijając to, że jest to jednak single target. No właściwie do spella idealnego brakuje tylko, żeby robiło to AOE damage i to będzie tak naprawdę pierwsza taka wada Camille, że jest to jednak champion, który jest single target. Co tym idzie, w teamfightach może nie być najlepszy, do czego przejdziemy, ale kontynuując przeglądanie spelli, jej E, wyskok z kilometra, coś, co sprawia, że nie możemy czuć się bezpiecznie na side'zie przeciwko niej, czy to kiedy po prostu ona lane'uje, czy to kiedy może wyskoczyć gdzieś od strony dżungli, gdzie nie ma wizji, zgankować, czy to w momencie, w którym ona ma prio z side'a i schodzi i zajmuje na przykład flankę pod jakiś objective, albo threatuje graczy, którzy kontestują midwave. Też to jest bardzo groźne, więc w zasadzie no po prostu dash z kilometra, sprawiający, że champion jest ekstremalnie mobilny, świetny spell. No i oczywiście R-ka. Opcje counterplaya tego spella są wyjątkowo małe zarówno przed jego rzuceniem, bo ciężko jest powstrzymać wykastowanie go, ona staje się nietargetowalna. To też daje dodatkowe możliwości outplayu, ponieważ można tym spellem coś zdodżować, coś wyminąć poprzez nietargetowalność, uniknąć czegoś, co leci, albo zgubić aggro, albo skancelować kastowanie czegoś u przeciwnika. Więc z jednej strony to ma mało counterplaya przed wykastowaniem, a z drugiej strony po wykastowaniu, kiedy target znajduje się pod już działaniem Erki Camille, też nie za wiele można już zrobić. Wiadomo, można to jakoś przeczekać na zonie, próbować Camille scecekować, dostać pomoc sojuszników, jeżeli mówimy o konfiguracji nie 1 na 1, tylko w jakiejś tam większej grupie, ale tych opcji counterplayu jest bardzo mało. No i również Erka Camille w żaden sposób tak naprawdę nie skaluje się z jej statystykami, co sprawia, że w przeciwieństwie do innych split pusherów, typu właśnie jakieś Fiory, Jaxy i Irelie, Camille nawet kiedy jest do tyłu w grze, w jakimś sensie ma utility. Nadal jest w stanie, nawet będąc mega, mega do tyłu, skoczyć z E, zerkować kogoś i sforsować chociażby wymianę 1 za 1 na jakiś bardziej wartościowy target od niej. Jeżeli ona jest do tyłu, no to nadal jest w stanie wlecieć w tego nafidowanego przeciwnego carry i zrobić wymianę 1 za 1, która w tym kontekście jest pozytywna, no bo ona jest do tyłu, a ten carry może być win condition dla przeciwnika i w ten sposób wygrać grę, co wyróżnia ją pozytywnie na tle innych split pusherów, którzy jednak są bardziej zależni od gold expa posiadanego na sobie. I jeżeli są bardzo do tyłu, to jednak nie mają aż tyle utility w skillsecie, a Camille, nawet jeżeli jest bardzo do tyłu, to jednak może tych CC-ków, tego zamknięcia, wyłapania przeciwnika poszukać, niezależnie od tego, jak bardzo do tyłu jest, jeżeli chodzi o jej poziom golda expa, jak bardzo słabo poszedł jej early game. I dlatego uważam, że z tych wszystkich split pusherów, sidelanerów Camille ma najlepszy skillset w grze. Jest również bardzo kombogenna, może przenosić kulkę Orianny, Erkę Galio, może zamykać kogoś, kiedy doskakuje na przykład Evelynn z niewidki, kiedy Twisted Fate tepuje I burstują jeden target wraz z Camillą, czy jakaś Taliyah doskakuje do side'a i wyłapuje z Camillą, także ekstremalnie, ekstremalnie kombogenne jest jej wejście z AR-ki, to znowu sprawia, że nawet jeżeli jest ona lekko do tyłu, albo nawet bardzo do tyłu, to w odpowiednim drafcie ma ona value w postaci tego, że kombi się z innymi spellami, z innymi czempionami, które zostały zdraftowane do niej, także znowu masa, masa plusów. Mówimy o masie plusów, to teraz jakie są minusy, bo niestety minusy tego czempiona są też bardzo widoczne i bardzo jasno zarysowane. Pierwszy i najważniejszy, absolutnie największy minus to jest brak wave cleara i słaby early game. Jej cooldowny w early game są bardzo długie, zarówno na pasywkę, jak i na W trzeba bardzo mądrze grać dookoła tego, maksymalizować value, ale przede wszystkim brak wave cleara bardzo, bardzo boli. Jest to naprawiane poniekąd przez itemy, bo na przestrzeni lat można było kupić Tiamat, czy Hydrę, czy ewentualnie jakieś inne opcje pod to, żeby jej autoataki jednak były AOE i czyściły wave'a, no ale to jest już coś, co pojawia się w buildzie później. No a na samym początku ten wave clear jest po prostu tragiczny, jest absolutnie tragiczny, co można bardzo łatwo wykorzystać przeciwko Camili. I zarówno wave clear, jak i ogólnie to, że jest ona dosyć słaba w early, sprawia, że ciężko jest przez to early przejść, nie będąc do tyłu. I o ile, tak jak powiedzieliśmy, będąc do tyłu dalej ten champion coś robi, ma utility, tak nie jest to sytuacja zbyt pożądana. Jak pewnie można się domyślić, bycie do tyłu nie jest szczególnie fajne, więc jest to champion, który pomimo tak wielkiej ilości plusów ma brak wave cleara i słaby early game jest największym gigantycznym minusem. Ten early game jest na tyle słaby, że nawet czempiony, w które teoretycznie Camilla jest odpowiedzią, jest traktowana jako jakaś tam kontra powiedzmy, czyli na przykład w tanków, to ona nadal na tych tanków potrafi bardzo często przegrywać laning phase. Tego typu postacie, w które Camilla teoretycznie powinna być dobra, to i tak na przestrzeni lat bardzo często ona przegrywała w nie early game i wchodząc w mid game, late game była jednak do tyłu, co znacząco utrudniało grę. Kolejny minus jest oczywiście taki, o którym już troszeczkę napomnieliśmy. Jest to jednak champion, który jest stricte single target. Jeżeli gramy na side 1 na 1, no to nie ma tutaj żadnego problemu, bo jest przepotężna. Jeżeli gramy 2 na 2 przy side dookoła niej, czy w jakichś potyczkach mniejszej ilości graczy, to raczej nie jest wielki problem, no bo burstujemy jeden target i w ten sposób wygrywamy. Natomiast w teamfightie to, że jest to champion single target, no nie premiuje go. Teamfighty jednak lubią AOE spelle, damage na wiele targetów. No i oczywiście Camille nie jest jakaś bardzo słaba w teamfightie, jeżeli zajmie ona pozycję od flanki i po prostu wejdzie w carry, to spełni swoje zadanie podobnie jak gdyby była po prostu asasynem. I to nie jest jakaś wielka wada, natomiast no warto wspomnieć, że jednak jest to champion, który w zasadzie ma stricte single target. No AOE damage na autoatakach wzięty z itema nie naprawia tego, że champion jest full stworzony do zadawania damage'a single target. Kolejny problem, jeżeli chodzi o Camille i to, dlaczego ona nie jest aż tak popularna, jeżeli chodzi o pro play, choć oczywiście zastosowania na przestrzeni lat dla niej się zdarzały bardzo liczne, tak no pomimo tego, że skillset wydaje się później absolutnie genialny, nie grał ona aż tak często. To już powiedzieliśmy, że głównie za sprawą słabego early game'u i wave cleara. Natomiast kolejnym problemem, który występuje w pro playu, jest to, że Camille jest bardzo słaba w scenariuszach swapowych. Na przestrzeni ostatnich lat często zdarzały się swapy, gdzie gracze od pierwszych leveli zamieniali się liniami, wędrowali po tych liniach i Camille w tego typu scenariuszach, gdzie nie może ona spokojnie przetrwać kilku pierwszych leveli, dofarmić tego pierwszego spike'a, będąc w miarę na równi, ewentualnie lekko do tyłu, to ten scenariusz dla niej jest wyjątkowo negatywny.
Jest ona bardzo słaba w scenariuszach swapowych, co też sprawia, że jej zastosowanie w competitive pomimo licznych plusów nie jest aż tak mocne i nie jest aż tak często widywane. Kolejna odpowiedź, jak można grać na Camille, to jest oczywiście trzymanie CCK na odpowiedni moment. Jeżeli ona po wykastowaniu Erki od razu dostanie CC i zostanie wybombiona i w ten sposób się ją spiluje, no to oczywiście jest to jakaś odpowiedź. Można powiedzieć, że jest to odpowiedź w zasadzie na większość czempionów, które chcą wejść, żeby w odpowiednim momencie je SCC-kować, ale warto o tym wspomnieć, no bo to, że jest to proste i raczej standardowe, podstawowe, nie znaczy, że nie jest wartościowe. Właściwie najprostsze rozwiązania często warto przypominać i masterować je na blachę. Więc zostawienie CCK na odpowiedni moment, by coś jej skancelować, co nie jest aż takie łatwe, bo tak naprawdę RK sprawia, że jest ona nietargetowalna i to ona kanceluje wiele rzeczy, wiele animacji, wiele kastowaniu przeciwnika, ale jeżeli wiemy, w jakim momencie rzucić odpowiedni CC, no to jesteśmy w stanie takiej Camille zepsuć wejście. Więc trzymanie CC na odpowiedni moment to też jest jakaś odpowiedź w nią. No i oczywiście nauczenie się, jak grać przeciwko split pusherom, to nie jest wcale takie ciężkie, natomiast wymaga odrobiny wiedzy o grze. Głównie o tym, w jakich timerach wypychać wave'y w stosunku do obiektywa, tak żeby split push w ogóle nie był możliwy w klasycznym rozumieniu split pushowania, czyli wytwarzania dwóch źródeł presji naraz. To jeżeli w odpowiednim momencie wiemy, kiedy i jak to zrobić, żeby usunąć danego wave'a, jeżeli wiemy, który to wave, kiedy to zrobić, jak to zrobić i zsynchronizować mapę, no to split push przestaje być możliwy. I tak naprawdę na makro odpowiedź na split push nie jest aż taka ciężka. W niezorganizowanym poziomie gry na solo queue gracze się gubią i split push potrafi być bardzo potężny, ale im lepszy jest poziom gry, im bardziej skoordynowany, tym split push jest rzadziej możliwy, rzadziej dostępny. O tego typu rzeczach chociażby mówię w swoich kursach, które polecam, linki w opisie. Natomiast no podsumowując, jeżeli chodzi o Camille, to jest to champion, który ma z jednej strony masę, masę plusów, świetny skillset, moim zdaniem najlepszy skillset z tych split pusherów, sidelanerów, tak przez community zwanych. Bardzo wyraźne plusy, ale również bardzo wyraźne minusy. W szczególności wave clear, w szczególności early game. Natomiast na koniec pokuszę się o taką puentę, że powiedziałbym, że jeżeli moglibyśmy zrespić się w 20 minucie meczu stabilnie na jakoś dwóch itemach, gdzie gra jest mniej więcej na even, nie jest ani jakoś mocno wygrana, nie jest tak, że nasza drużyna czy my mamy leada, jesteśmy ahead nad przeciwnikiem, ani nie jesteśmy też jakoś specjalnie do tyłu, zarówno drużynowo, jak i indywidualnie, czyli jeżeli moglibyśmy zrespić się jako top laner w 20 minucie gry, która jest mniej więcej wyrównana, to w takim scenariuszu prawie zawsze chcielibyśmy grać Camille. Oczywiście tutaj jest to uproszczenie, bo nie znamy draftu, nie znamy dokładnej sytuacji na mapie, więc jest to takie troszkę głupie gadanie, ale chciałbym tym sformułowaniem zobrazować, że champion jest przepotężny, jeśli tylko przejdziemy przez te początkowe etapy stabilnie. Nie musimy być nawet jakoś szczególnie ahead i snowballować, choć jeżeli Camille dostanie leada, to jest przepotężna, może bardzo łatwo wyłapywać ludzi, snowballować grę, brać kolejne towery, forsować walki, skacząc z kilometra i zamykając dany target. Więc oczywiście jeżeli Camille snowballuje i dostaje leada, to jest w ogóle genialnie. Jest mega, mega, mega groźna. Jej skillset jest wtedy ekstremalnie opresyjny dla przeciwnika, ale nawet jeżeli po prostu moglibyśmy respić się w okolicach tej 20 minuty, będąc w takim stanie, że gierka jest w miarę równa, to prawie zawsze chcielibyśmy grać Camille. Jeżeli tylko jesteśmy w stanie tym czempionem przejść przez te najbardziej niewygodne momenty early game'u, gdzie jesteśmy słabi, mamy brak wave cleara, jeżeli moglibyśmy zrespić się w wyrównanej grze na dwóch itemach stabilnie dobitych, bez jakiejś większej przewagi dla którejś ze stron, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo, to praktycznie zawsze jako top laner chcielibyśmy grać Camille. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Jeżeli ten champion przejdzie przez early game i jego wady, które nakreślaliśmy, nie będą kłopotem, żeby dotrwać do pewnego poziomu gry, będąc w miarę silnym, to później już jest z górki i dobra Camille powinna wykierować ekstremalnie wiele gier. Oczywiście może się trafić taki draft, taka konkretna gierka, gdzie gra dla Camille jest bardzo, bardzo trudna również później, więc to jest zawsze takie uproszczone gadanie, ale chciałem tym sformułowaniem przekazać, co ja tak naprawdę o Camille myślę, pomijając jakieś tam niegrywalne drafty. I to tyle w tym filmie. Standardowo zachęcam, żebyś pozostawił po sobie jakiś ślad i na razie żegnam się. Serwus.